Siemaneczko ludziska, z tej strony Ajgowski, witam w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj znowu jakiś pokręcony odcinek, jak to oczywiście musi być u mnie. Dlaczego pokręcony? Spróbujemy sobie, policzymy sobie, ile grzybków wydamy na Demon Huntera, na Berserka i na oczywiście Druida, czyli mamy W sześćdziesiąt, E U jeden i E U dwa, na zamknięcie jednego lochu, na na przykład, nie wiem, wybierzemy sobie, nie wiem, zero przecinek trzy albo zero przecinek cztery procent i policzymy, która postać ma największego farta, czyli najszybciej zamknie lochy. Napiszcie w komentarzu, jak myślicie, która postać właśnie w tym naszym e, pojedynku wygra. Ja już się boję, bo wyobrażam sobie, ile mi na to grzybków pójdzie, tak więc e, już nie mogę się doczekać, kurczury, ziemniury, kiedy znowu będę musiał odwiedzić oczywiście osła. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby być na bieżąco. I oczywiście, jeżeli chcecie kupić grzyby w starych cenach, to oczywiście wbijajcie na home kropka s f game kropka net. Tam będziecie mogli sobie wpisać kod wspierającego, będzie mi mega miło, jeżeli wpiszecie Ajgowski, a wy przyczynicie się do jeszcze większych giveawayów na moim kanale. Oczywiście cały czas trwa do jutra. Trwa konkurs na pięćset grzybków, więc jeżeli jeszcze nie wziąłeś udziału, masz nadal szansę, a oczywiście za wszystkich biorących udział trzymam kciuki i kolejna informacja, jutro kolejny konkurs i chyba też zrobimy sobie znowu na pięćset grzybków, bo fajnie to odebraliście mordeczki. Czyli tak, przejdźmy sobie teraz do S F Toolsa. Hmm. Yy, mamy tutaj zero sześćdziesiąt cztery, to patrzmy, zero trzydzieści osiem, liczymy sobie. Karczma mrocznych sobowtórów mamy zero trzydzieści osiem, zacznijmy mordki od razu od druida. Karczma mrocznych dupowtórów. Dupowtórów, dobra, może tak. Eee, dobra. Jeszcze jakiś itemek by mi się przydał, ale tu nawet szkoda to, szkoda to rolować, powiem wam szczerze. Tu mamy tak, tysiąc sto dwadzieścia osiem tej inteligencji, to... Hmm, ciekawe, czy coś lepszego mogłoby nam wypaść. tysiąc sto dwadzieścia osiem, niedużo lepsze, niedużo lepsze, więc chyba nie ma w tym momencie sensu. tysiąc sto czterdzieści dwa. Dobra, przejdźmy sobie jednak do tej strefy światła. Karczma mrocznych sobowtórów. Liczymy mordki grzybki. Raz, dwa, trzy, ile tam było? Cztery, zero trzydzieści osiem, pięć, sześć, no przecież nie będę teraz tak liczył na, na kurczaka ziemniakach. Siedem, osiem, ja... osiem grzybów, mordki. osiem grzybów na zamknięcie zero trzydzieści osiem. Poszło osiem grzybków, tak, dobrze słyszycie. Ja pierdzielę. Powiem wam <laughs> szczerze, że tego się nie spodziewałem. Tak, zero trzydzieści osiem, osiem grzybków na druida. Lecimy teraz, mordeczki, na E U jeden. Zobaczymy, jaki tutaj będziemy mieć loszek. Od razu sobie pierdzielniemy. osiem grzybków. Druid, osiem grzybków w tym momencie. No chyba, chyba mamy już zwycięzcę, powiem wam szczerze. No czasami ten druid, druid... O, patrzcie jak idealnie. zero trzydzieści osiem, tyle samo. Mamy, proszę was, na górę popiołów. Góra popiołów na naszym berserku w tym momencie wpierdziela się.
Idziemy do lożku, góra popiołów, e, tylko tak, jeszcze myślałem, żeby ekspres do szkoły magii, bo tu też mam chyba prawie tam zero przecinek siedem, zero przecinek osiem procent, jak dobrze pamiętam, ostatnim razem przynajmniej tak było. E, chciałem to zamknąć, ale powiem szczerze, chyba już tam dwieście trzysta grzybków na to poszło i nic. Dobra, góra orków, zobaczymy. osiem grzybków poszło nam na druida, Masy Chicksen, raz, dwa, no tutaj to nawet, nawet ja się nie spodziewam, że pójdzie mniej, cztery, ja... To jest, to, to ja nic nie wycinam. Pięć grzybków. Pięć grzybków, mordeczki. Co tu się odpierdala? Bo inaczej nie powiem. Dobra, jestem bardzo spokojny. Ja pierdzielę! <laughs> O kurczury ziemniury! O kurde! Pięć grzybków poszło, moi drodzy, na naszego berserka. Pięć grzybków, tak, dobrze słyszycie. Co jest sen? A, dobra, nie tu. Nie tego, tylko tego, mordeczki. Dobra, i teraz na W sześćdziesiąt wszystkie, zero trzydzieści osiem będzie, coś takiego. No tu mam troszeczkę więcej, więc kurde, troszkę zero czterdzieści sześć, no dobra. zero czterdzieści sześć, no tu damy Demon Hunterowi małą, e, że tak powiem, e, małe fory, małe fory. I zobaczcie, tu mam aż trzydzieści siedem procent. Dobra, czyli mamy górę Olimp Meduzę. Góra Olimp Meduza, moi drodzy. Góra Olimp Meduza. Ja pierdzielę, pięć grzybków Berserk. Góra Olimp Meduza. I, i, i góra Olimp. Gdzie ta góra Olimp? Gdzie ta góra Olimp? Kurde, ja też zawsze... My... O, dobra. Pięć grzybów było, mordeczki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Berserk wygrywa. Sześć, siedem i osiem. Nie. No i patrzcie, mordeczki, dziewięć, już zamknę, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, ale dzisiaj mam farta i tak strasznego. No niestety Demon Hunter nas zawodzi, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, trzydzieści jeden. Tutaj wszystkie grzybki właśnie chyba, na, które miały być <laughs> przeznaczone na druida i na berserka, napierdzielamy. Tutaj jest już ponad czterdzieści grzybów, bo już napierdzielam dosyć szybko, ponad pięćdziesiąt grzybków, mordeczki. I zobaczcie, jest wyższy nawet procent, nie? Dobra. No szkoda klikać, przegrał. Demon Hunter po prostu tak czy tak, mordki kochane, mm, przegrał, ale tam chyba mam ten smoczy skarbiec, to chociaż tyle. Tak, smoczy skarbiec w strefie mroku, mordeczki, smoczy skarbiec w strefie mroku. Shenlonga, czyli oczywiście smok z tego wariata, z Dragon Balla. Smoczątko też od razu rozpierdzielimy. Ej, ale jest kocur, co?
Mordki, pięć grzybków na zero trzydzieści osiem dzisiaj na Berserka i pięć grzybków, e, i osiem, przepraszam, i osiem grzybków poszło nam na Druida, na, też na zero trzydzieści osiem na Loszek, tak więc e, łącznie wydaliśmy trzynaście grzybków na te dwie, na te dwie postacie. No tutaj Demon Hunter niestety nas zawiódł, bo fajnie by było, jakby jeszcze tak dobiegł, nie wiem, siedem grzybków, dziewięć grzybków, ale przynajmniej zobaczcie, Demon tutaj poleciał troszeczkę, jeżeli chodzi o, mm, jeżeli chodzi o, o, o Smoczy Skarbiec. Tak więc tu trochę nadrobiliśmy, czy coś ciekawego wypadło. O! Co to? Widzieliście to? A, gówno. No dobra. Tak, tak to niestety mordeczki bywa. O Jezu, Jezu, chciałem to do kociołka. A nie, do kociołka to wrzuciłem, dobra. Jest giciocha. Tak więc mamy mordeczki trzysta pięćdziesiąty szósty poziom w tym momencie na naszym Demon Hunterze wpierdzielony, tak widzieliście, na, szyb, na, na szybciochę, na szybciochę. dwieście osiemdziesiąty pierwszy na Druidzie e, i mordeczki kochane, trzysta czterdziesty czwarty mamy na Berserku. Jeszcze oczywiście jest jutro Epic, Epic cały czas trwa, nie Epic, o Jezu, psu, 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 psu. E, Gold cały czas trwa, tak więc no mam nadzieję, że troszeczkę sobie podboostujemy te postacie, ale dzisiaj tak czy tak nie spodziewałem się tego, myślałem, że będę napierdzielał tutaj Enter przez dziesięć minut, a tu zobaczcie, czasami <laughs> można mieć takiego farta, na zero trzydzieści osiem, osiem grzybków poszło na Druida, pięć grzybków poszło na Berserka. Zwycięża jednak dzisiaj Berserk, gdzie w ogóle, jeszcze powiem wam tak, jeszcze Druida to, to dobra, jeszcze bym się spodziewał, ale nie Berserka, który zawsze mnie zawodził, że nie wiem, tak jak wiecie już, było dwa procent, było trzy procent, było pięć procent, to i tak szło, nie wiem, trzydzieści tych grzybków, a tu dzisiaj kurczak, ziemniak jak napierdzielił, no to, to jest Bonifacy jednak, to jest Bonifacy Don Capisci. Czy Don Capisci jeszcze dzisiaj pisi? Czy Don Capisci nam się wypisi? Weź, no jeszcze Don Capisci, jakbym tak zamknął, to by było fenomenalnie. Fantastico, na koniec odcineczka zamknięty. Pamiętajcie, mordeczki, że jutro gruby odcineczek ze względu na to, że mm, wlatuje kolejny konkurs. Losujemy sobie wariata, który wygra pakiecik za stówkę i ogłaszamy następny konkursik, tak więc nie może was tam zabraknąć. Jest, mamy, zamknęliśmy też Don Capisci. Jakiś dzisiaj jest ten druid na jakimś kurde haju chyba, wariacina. On chyba bierze to co Ajgowski, ty, <laughs> kurczury ziemniury. Pięknie, masy chicksen jest dzisiaj, no. Nagrywam mega późno, dlatego też mega późno wlatuję, bo mówię, nie, nie mogę, nie mogę was opuścić, dzisiaj muszę, chociaż jest bardzo późno, nie mam już siły, ale mówię, nagram przynajmniej właśnie taki odcineczek i już mówię, kurczę, na zero trzydzieści osiem, no to pewnie będę piętnaście minut klikał, więc będzie trzeba to wycinać, bo tam będzie pewnie sporo klikania na takim procencie, a tu kurde, dzisiaj naprawdę fajnie, nie zawiedli mnie, e, przynajmniej, przynajmniej na noc mamy jakiś tam fajny, fajniejszy humor, tak? Pamiętajcie oczywiście zostawić łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby być na bieżąco i mordeczki, pamiętajcie być jutro na odcinku i wziąć udział w konkursie, ale jestem ogólnie podekscytowany i ciekawy, kto jutro zwycięży taki pierwszy gruby konkursik na pięćset grzyba, na pięćset grzyba pakiet za stówę kurczury ziemniury.
No pięknie, pięknie, pięknie. A tu za, za chwilkę będziemy sobie robić, wiecie, level up, poprzeczka jeszcze wyżej. Oczywiście dzięki waszym wpisanym kodom e, wspierającego, jak zakupujecie sobie grzybki, możemy napierdzielać takie fajne konkursiki. Dotrzymuję obietnicy, dotrzymuję obietnicy. To jest najważniejsze, bo słowo jest ważniejsze od pieniędzy. Jeździć mroku, dawaj jeszcze. Kurczaku, ziemniaku, chyba nie. Szkoda grzybków, bo zapewne zmierza się legendarny loch, jak tam już pisaliście. Tak więc, kurczę, trzeba, trzeba trochę odkładać tego szmalu grzybowego. Grzybowego szmalu, dobra. Gierdze, gierdze. Ej, ale wiecie co zrobię? Nie gierdzę, bo dwieście osiemdziesiąty drugi jeszcze. Musimy zamknąć odcineczek z levelem, tak więc spróbuję sobie jeszcze tutaj domknąć tornado. Zobaczymy, jak to tam teraz wygląda. trzysta, e, trzysta poziom na tornadzie. Lustereczku, powiedz się, czy zamkniesz mordę? Nie, chyba nie. I teraz, o Jezu, moc, moc Centera, wlatuje dwieście osiemdziesiąty pierwszy, chyba będzie dwieście osiemdziesiąty drugi, proszę państwa. Kurczury ziemniury z gnilak, dawaj. Dobra. Mordki, wlatuje dwieście osiemdziesiąty drugi, kończymy dzisiejszy odcineczek zwycięzcą oczywiście w naszym turnieju e, grzybowym zamyka, zamykaczy lochowych został Berserk, niespodziewanie mordeczki został e, Berserk. I jeszcze raz przypominam, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby być na bieżąco i żeby nie przegapić żadnego grzybowego konkursu, bo grzyby z Afryko to chyba kurczury ziemniury nie bolą. I mamy dwieście osiemdziesiąty drugi. Dzięki wielkie, że dzisiaj byliście ze mną. Żółwik, piona, siemaneczko i do następnego, czyli do jutra, do konkursu na pięćset grzybków. Elo!
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.